Jeśli chcieli się Państwo zaangażować w wybory do Parlamentu Europejskiego w inny sposób niż tylko głosując, ale nie zdążyli się Państwo zgłosić do pracy w obwodowych komisjach wyborczych, to jest jeszcze szansa, by wyborom patrzeć na ręce. Wystarczy zostać mężem zaufania albo obserwatorem społecznym. O tym, jak to zrobić, w dzisiejszym odcinku vloga. Mężów zaufania zgłaszają do komisji wyborczych komitety wyborcze, które zarejestrowały w danym okręgu listę kandydatów do Parlamentu Europejskiego, a obserwatorów społecznych delegują zarejestrowane w naszym kraju organizacje społeczne lub fundacje, które mają w statucie takie cele jak prawa obywatelskie czy troska o demokrację. Czyli jeśli chcemy reprezentować komitet wyborczy, umocować się bardziej politycznie, to szukajmy sobie takiego, który nam odpowiada, by go w dniu wyborów w komisji reprezentować. Jeśli nie chcemy afirmacji politycznej, możemy reprezentować organizację społeczną, której cele są nam bliskie. Osoby, które chcą się przyglądać wyborom, same muszą mieć czynne prawo wyborcze. To oznacza, że same mogą głosować. Takie osoby muszą mieć polskie obywatelstwo, najpóźniej w dniu głosowania mieć ukończone 18 lat. Osoby te nie mogą też być ubezwłasnowolnione ani pozbawione praw publicznych prawomocnym wyrokiem sądu, ani też pozbawione praw wyborczych prawomocnym orzeczeniem Trybunału Stanu. Mężem zaufania ani obserwatorem społecznym nie może być kandydat w wyborach, komisarz wyborczy, pełnomocnik wyborczy lub pełnomocnik finansowy komitetu wyborczego, urzędnik wyborczy ani członek komisji wyborczej żadnego szczebla. Co mogą osoby wypełniające te funkcje? Ich uprawnienia są niemal tożsame. Obserwatorom społecznym nie wolno tylko wnosić uwag do protokołu z głosowania, ani towarzyszyć przewodniczącemu komisji w przewożeniu protokołu z wynikami głosowania do komisji wyższego szczebla. Jedni i drudzy mają natomiast prawo do tego, by przyglądać się temu, jak w dniu głosowania przebiegają wszystkie prace w komisjach wyborczych, od obwodowej komisji wyborczej aż po PKW. Mogą te prace fotografować i filmować, z wyłączeniem jednak samego aktu głosowania. Nie mogą natomiast, o czym wyraźnie mówią wytyczne PKW dla obwodowych komisji wyborczych, przeprowadzać z tych czynności transmisji. Mogą obserwować przygotowania do otwarcia lokalu wyborczego, w trakcie głosowania mogą przekazywać swoje uwagi na bieżąco przewodniczącemu komisji, a po głosowaniu mogą obserwować liczenie głosów, sporządzanie protokołu z głosowania i wprowadzanie danych do systemu informatycznego. Czyli mogą robić dokładnie to, o czym powiedziałam na samym początku. Patrzeć wyborom na ręce. Wykonywanie tych czynności nie może jednak ani utrudniać pracy komisji, w której osoby te są delegowane, zakłócać przebiegu głosowania, ani naruszać jego tajności. Mąż zaufania czy obserwator społeczny patrzy na ręce wyborom, ale nie wyborcom.
To oznacza, że nie wolno mu podglądać, jak, a tym bardziej na kogo głosują wyborcy. Nie mogą im niczego podpowiadać ani pomagać w głosowaniu, na przykład osobie starszej czy z niepełnosprawnością. Nie mogą też w żaden sposób prowadzić agitacji wyborczej. Nie wolno im na przykład na plakietce z imieniem i nazwiskiem umieścić żadnego logo. Nie wolno też im zastępować członków komisji, ani pod żadnym pozorem dotykać kart do głosowania. Nie wolno im też wchodzić do pomieszczenia zapewniającego tajność głosowania, nawet jeśli wyborca na to pozwoli. Kodeks wyborczy nie przewiduje żadnego terminu, do którego należy się zgłosić, czy to do komitetu wyborczego, czy to do organizacji społecznej, by zostać mężem zaufania czy obserwatorem społecznym. Nie trzeba się też wcześniej anonsować w komisji wyborczej, że do niej przyjdziemy. Po prostu w dniu głosowania wraz z zaświadczeniem od komitetu czy organizacji przychodzimy do komisji wyborczej, ale tylko do tej, do której zostaliśmy delegowani i wykonujemy swoje obowiązki przewidziane w kodeksie wyborczym. I na koniec jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Mąż zaufania i obserwator społeczny to są funkcje z natury społeczne. Za ich wykonywanie nie dostaje się pieniędzy z budżetu państwa, nie ma takich diet, jakie dostają członkowie obwodowych komisji wyborczych.